Cześć! Podobnie jak inni youtuberzy chcielibyśmy Wam przypomnieć o tym, aby subskrybować nasz kanał.
Druga sprawa to ten dzwoneczek. Wciśnij go, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o filmach. Dzięki wielkie, a teraz przechodzimy do materiału.
Cześć siemanko, witamy wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciek i Bartek, a to nowy odcinek z Predorii.
Dzisiaj zajmiemy się tematem łatwego i szybkiego zarabiania pieniążków na tym serwerze, bo jest to bardzo ważne.
trzydzieści pięć łapek już wybiło, także wjeżdżamy z nowym filmem i podnosimy poprzeczkę czterdzieści łapek i wjeżdża kolejny odcinek. Także nie przedłużamy, zaczynamy i lecimy z pierwszym sposobem.
Pierwszym aspektem, którym możemy się zająć, jest rybak. Jest to bardzo łatwy sposób na zarobek dla początkujących graczy.
Jeśli ktoś nie wie, jak się dostać na mapę rybacką, to przez y, pierścień teleportacji wchodzimy w zakładkę inne i tam ta mapa się znajduje.
Początkowi gracze pytają nas często, jak zdobyć trutę, dzięki której później mogą expić, zdobywać, zabijać bossy i po prostu zarabiać kasę.
A mapa rybacka to jest bardzo, ym, bardzo tania, można powiedzieć, mapa, mapa, która nie wymaga od nas dużo pieniędzy, a dużo możemy z niej wyciągnąć. Bo jak łowimy, jak wiecie, skrzynię rybaka, możemy z nich dropnąć I S M-y i pierścienie doświadczenia, które po pierwsze możemy zachować dla siebie, po drugie możemy je sprzedać, a po trzecie możemy właśnie je wymieniać za takie itemy jak truta, która na pewno pomoże nam w początkowej fazie gry.
Yy, warto również tutaj przypomnieć, że z bossów u Kowala e, dropią wędki plus dwadzieścia, także nie zdziwcie się, jeśli na przykład partner, obok którego łowicie, pokaże wam taką wędkę, wy macie wędkę plus jeden, bo kupiliście ją u rybaka, spokojnie, można ją dropnąć.
Także to jest bardzo łatwy sposób dla osób, które są, y, dopiero co nowe na serwerze i potrzebują małego zastrzyku pieniędzy. Kolejnym sposobem na zarobienie pieniędzy są ewidentnie bossy, na które dostajemy się przez Kowala.
Wcześniej wspomniana wędka plus dwadzieścia, pełno małży, pereł, ulepszaczy, jak i zmianki można oczywiście sprzedać.
Podczas klepania tych wszystkich metków i bossów mamy na tyle pereł, że możemy je wszystkie sprzedawać. Warto je zbierać, wiem, że to jest męczące, ale jak je pozbieramy, to już taki stack tysiąca pereł możemy sprzedać gdzieś za dwadzieścia do dwudziestu pięciu K K, także jest to dobry zastrzyk pieniędzy dla naszego konta.
Warto tutaj również wspomnieć o zmiankach sześć siedem. Jeśli już wybonujemy ekwipunek, możemy resztę sprzedać i mamy dzięki temu jedna zmianka kosztuje tak od dziesięciu do piętnastu K K.
Jeśli chodzi o tyranozaura, to daje on nam gdzieś ze sztabek z małży około dziesięć K K. Taka meduza daje nam cztery K K, ale za to sporo pereł, także są różne bossy, w różny sposób nam pomagają rozwijać E Q, także warto na różne się, y, udawać. Co do cyklopa, dają, daje nam ulepszacze, a, y, pierwszy beran jest takim dobrym bossem.
Nieużyteczny.
Także raczej, y, skupiajmy się na tyranozaurze i na meduzie, także będziemy dosyć bogaci, a my przechodzimy do kolejnego sposobu.
Jeśli uda nam się już zdobyć kilka trutek, możemy je wybonować. Jest to kolejny sposób na dobry zarobek. Średnie w okolicach stu do stu pięciu możemy sprzedać nawet za sześćdziesiąt siedemdziesiąt K K.
A jeśli jesteśmy jeszcze biedni i nie stać nas na takie truty albo nie dropnęliśmy ich jeszcze, możemy się udać do handlarza, kupić po prostu biżuterię z niebiańskich łez, wybonować, jest to praktycznie za darmo i jak mamy chwilę czasu, y, pomiksować i włożyć perfekcyjne bony. Ludzie naprawdę kupują często perfekcyjne E Q, bo nie chce się im miksować. Bierzecie takie trzy cztery zestawy, miksujecie i sprzedajecie za dosyć sporą sumę. Także to również jest dobry patent dla początkujących, żeby mieć jakiś zastrzyk, y, pieniędzy, bo, bo ludzie to kupują i jest to ciepły towar na rynku. Dosyć uciążliwą rzeczą dla wszystkich graczy na serwerze jest ewidentnie biolog. Biolog to jest, y, taki rodzaj misji, którą no, na początku ludziom nie chce, nie chce się robić, biorąc pod uwagę ilość osób, które spędzają swój czas na Dolinie Orków czy też w Świątyni Chwang. Także możecie im troszeczkę w tym pomóc.
No, dla wytrwałych graczy możemy zrobić w taki sposób, że podczas wykonywania misji biologa nie tropimy dwadzieścia, dwadzieścia pięć czy tam piętnaście, e, itemków, które są nam potrzebne do misji, tylko dropimy ich więcej. Nie oddajemy je do biologa, tylko dropimy tego na przykład trzydzieści, pięćdziesiąt czy sto. Później gracze, którym się nie chce tego robić, dają za to bardzo dużo pienie-, pieniędzy i możemy się na tym nieźle wzbogacić.
A z biologów, które nie robimy na ekspowiskach, tylko po prostu robimy je właśnie w Dolinie czy Świątyni Chwang, jak mamy chwilę czasu, możemy się udać tam, podrobić trochę, bo wysokie levele często, tak jak Bartek również, ignorują biologa, robią go później i nie chce im się z powrotem iść właśnie do doliny czy do świątyni, a taka księga klątw, powiem wam, dosyć sporo pieniędzy możecie za nią dostać, także jeśli macie chwilę czasu, to możecie również w taki sposób zarobić, a my lecimy dalej.
Podczas ekspienia również możemy się dorobić. Yy, Biorąc pod uwagę, że co parę sekund drapi, dropi nam jeden owocek życia, jest to bardzo dobry sposób na zarobek, którym możemy oczywiście handlować. Nie zapominajmy również o szkatach, które otwieramy i mamy dużo kasy.
Ludzie właśnie, którzy chodzą na bossy, to często kupują te owoce życia, bo są one bardzo potrzebne, bo ranga schodzi naprawdę szybciutko, także jeśli macie ich troszkę w ekwipunku, a nie chcecie chodzić na bossy, no to możecie łatwo właśnie w taki sposób sobie zarobić. Oczywiście warto też korzystać z wszelkich eventów, jakie są na serwerze i mówię tutaj o dosyć podstawowym evencie, jakim są karty OK. Nie jest to jakiś super drop z tych kart, ale po prostu ekspiąc postać, stojąc praktycznie w miejscu, możemy zarobić sobie troszkę hajsu. No i zagadkowe skrzynie, o których ostatnio mówiłem w odcinku. No, korzystać z tego trzeba naprawdę, bo drop właśnie zmianek sześć siedem, ym, drop tych szkatek, które nam dropną, no naprawdę tych, tych pieniędzy jest dosyć sporo i warto, warto po prostu poświęcić się, poświęcić trochę czasu wtedy, kiedy ten event jest dostępny i po prostu podrobić sobie te szkaty. Także to już kolejny sposób na zarabianie pieniędzy.
Także to tyle w tym odcinku. Napiszcie, jakie są wasze sposoby na zarabianie pieniędzy w komentarzach.
Zapraszamy Was również na naszego fanpage'a, Twitcha, jak i na Snapchata.
Na fanpage'u już pojawił się post, pod którym możecie pisać, w co, po-, co możemy pograć na streamie, jakieś wasze propozycje, śmiało możecie pisać.
Zostawcie lajka, suba, no i cóż, czterdzieści łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem.
Także żegnamy się z wami, dzięki za obejrzenie i trzymajcie się, na razie.
Cześć!